Hello and welcome.
Witajcie!
One of the core components of every Loxone system is our powerful Loxone Config software for programming intelligent home and building automation.
Jednym z podstawowych elementów każdego systemu Loxone jest nasze wydajne oprogramowanie Loxone Config do konfigurowania inteligentnych domów i automatyzacji budynków.
Despite its infinite range of programmable functions and logic, it remains easy to use and is unique in the market.
Pomimo praktycznie nieskończonej liczby funkcji, pozostaje ono niezwykle łatwe w obsłudze i jedyne w swoim rodzaju na rynku.
And all this completely free of charge and even more powerful with every update.
Wszystko to całkowicie za darmo, a samo oprogramowanie z każdą aktualizacją staje się jeszcze bardziej rozbudowane.
That's why we are particularly proud to be able to present the top features of our new Loxone Config and App 13 to you today.
Dzisiaj przedstawiamy Wam najważniejsze funkcje w wersji 13 Loxone Config i aplikacji.
The API connector is a bidirectional connector for function blocks and enables even greater flexibility when addressing the blocks.
API Connector jest dwukierunkowym łącznikiem bloków funkcyjnych i zapewnia jeszcze większą elastyczność w adresowaniu bloków.
You can use the API connector to address the input and outputs of components in a completely new way.
Dzięki API Connector można w zupełnie nowy sposób adresować wejścia i wyjścia komponentów, co pozwala m.in.
This also enables the new Touch Flex to be integrated into the Loxone system.
w pełni wykorzystać możliwości nowego Touch Flex.
Multiplicator.
Multiplikator Beta. W ciągu ostatnich 13 lat firma Loxone wyznaczyła nowe standardy w automatyce domowej i budynkowej oraz umożliwiła rzeczy, które wcześniej wydawały się nie do pomyślenia lub były co najwyżej odległym marzeniem.
Loxone has set new standards for home and building automation over the past 13 years and made things possible that seemed unthinkable before or were at least a distant dream future. That's why we've always thought bigger and every limit was just another motivation to find new solutions.
Dlatego zawsze myślimy na większą skalę, a każde ograniczenie traktowaliśmy jako motywację do szukania nowych rozwiązań.
In the past, duplicating the same configuration was not always easy, especially in large projects such as hotels, multi-story residential buildings.
W przeszłości powielanie tych samych konfiguracji nie zawsze było łatwe, zwłaszcza w dużych projektach, takich jak hotele czy wielopiętrowe budynki mieszkalne. Dzięki nowemu multiplikatorowi w Loxone Config jest to teraz znacznie łatwiejsze.
With our new multiplicator in Loxone Config, this is now much easier.
Umożliwia on bardzo łatwe przenoszenie tych samych konfiguracji na inne miniserwery, przy czym na każdym miniserwerze można nadal wprowadzać indywidualne ustawienia.
It makes it very easy to transfer the same configurations to other mini-servers while still making individual settings on each mini-server.
Intercom Trust.
Intercom Trust. Use one intercom for several mini-servers.
Wykorzysta jeden interkom przez kilka miniserwerów.
In apartment buildings, for example, different mini-servers are already being used for different apartments.
W apartamentowcach każde mieszkanie posiada swój własny miniserwer. Dzięki miniserwerowi Compact trend ten będzie się jeszcze umacniał.
This trend will continue to grow with Miniserver Compact.
Jednak nie każdy mieszkaniec budynku powinien wiedzieć, kto dzwoni do drzwi, tylko lokator danego mieszkania.
However, not every resident in the house should of course see who is ringing the bell, but only the locator ringing at their apartment.
Od teraz wykorzystanie interkomu centralnego miniserwera przez miniserwery w poszczególnych mieszkaniach będzie możliwe z pomocą funkcji Trust.
It will therefore be easier in the future to release the intercom by a trust from a central mini-server to the respective mini-server of the apartment.
Dla każdego uczestnika w systemie Trust tworzony jest użytkownik, a dla każdego uprawnionego lokalu dodawane jest osobne wyjście dzwonka.
A user is created for each trust participant and a separate bell output is added for each authorized resident in the unit. Air diagnosis.
Diagnostyka Air.
Find a vulnerability in your network.
Znajdź słabe punkty w swojej sieci.
In particular, a simple error diagnosis is one of the strongest features in our Loxone system.
Wyjątkowo prosta diagnostyka błędów jest jedną z najmocniejszych stron naszego systemu Loxone Config. W obszarze technologii Air mamy przyjemność zaprezentować funkcję, która sprawi, że diagnostyka błędów będzie dziecinnie prosta.
In the area of our air technology, we are pleased to present you with a feature that will make fault diagnosis even easier in the future.
Dzięki diagnostyce Air można dokładnie monitorować ścieżkę sygnału z urządzenia Air do Airbase Extension oraz sprawdzać jakość połączenia i występujące problemy.
With air diagnostics, you can trace the route of all devices in detail and view the connection quality and problems.
Sterowanie światłem dziennym.
Human centric lighting.
Ta funkcja była jedną z najbardziej wyczekiwanych, a my wysłuchaliśmy Waszych próśb.
This feature was requested a lot and we have listened to our partners and their customers.
Od teraz możliwe jest sterowanie scenami świetlnymi w zależności od pory dnia.
Control future lighting moods based on the time of the day. As the day progresses, lighting mood also changes accordingly to your defined wishes.
Wraz z upływem dnia nastrój oświetlenia zmienia się zgodnie z życzeniami użytkownika. Obejmuje to również możliwość regulowania bieli w naszych ściemniaczach PWM.
This also includes the tunable white support of our PWM dimmer.
Husqvarna Automower.
Automatyczna kosiarka Husqvarna.
Now conveniently integrate your Husqvarna Automower into your Loxone installation and automate it intelligently.
Teraz możesz wygodnie zintegrować kosiarkę automatyczną Husqvarna z instalacją Loxone i inteligentnie ją zautomatyzować.
For example, connect it to the presence inputs of the function blocks to stop the Automower when you go into the garden or the irrigation is on.
Podłącz ją do czujników obecności, aby zatrzymać kosiarkę, gdy wyjdziesz do ogrodu lub gdy działa system nawadniania. Polecenia testowe.
Test command.
Aby przetestować integrację z urządzeniami innych firm, które korzystają np.
In order to set third-party integrations which use RS-232, RS-485, Modbus and so on, for example, you no longer have to save your projects in the mini-server in order to test them.
z protokołów RS232, RS485, Modbus i innych, nie trzeba już zapisywać projektów w miniserwerze. Można wysłać proste polecenie testowe.
You can send a simple test command.
Uprościliśmy też początkowe podłączanie do miniserwera, a na liście urządzeń peryferyjnych można teraz zobaczyć podłączone, nienauczone urządzenia.
In addition, the setup of the mini-server has been improved, including the auto search for Loxone devices on the peripheral.
Ulepszone nazewnictwo wejść i wyjść.
Improved naming of the inputs and outputs.
Siła naszego systemu Loxone Config leży w łatwości jego obsługi i dokładnej dokumentacji.
The power of our Loxone Config lies in its ease of use and comprehensive documentation. All inputs and outputs are explained in detail or linked directly to our online documentation.
Wszystkie wejścia i wyjścia są szczegółowo objaśniane lub połączone bezpośrednio z dokumentacją online.
However, after 12 years of successfully using Loxone Config, it was time for us to use new and easier understandable shortcuts and descriptions for our inputs, outputs and parameters.
Jednak po 12 latach udanego korzystania z Loxone Config nadszedł czas, abyśmy zastosowali nowe, łatwiejsze do zrozumienia skróty i opisy naszych wejść, wyjść i parametrów. Oto krótki przegląd najważniejszych funkcji w wersji 13 Loxone Config i aplikacji.
So this was just a short overview over the most important top features of our Loxone Config and App 13.
Jeśli chcesz uzyskać bardziej szczegółowe informacje, możesz je znaleźć w changelogu.
If you would like to go more in detail, just take a look at the changelog.
To wszystko z mojej strony.
That's it from me. I wish you have a lot of fun trying out the new Loxone Config and App 13, and if you like the video, we would be happy about a thumbs up and a subscription to our YouTube channel.
Życzę Wam dużo zabawy przy odkrywaniu nowych funkcji. Jeśli podobał Wam się filmik, będziemy wdzięczni za kciuka w górę i subskrypcję naszego kanału.